Chciałbym, żebyście teraz wszyscy wstali i podziękowali za te 16 sezonów Łukaszowi Perłowskiemu. Myślę, że historia tego klubu
Ja również chciałem podziękować Państwu za te cudowne 16 lat, bo byliście z nami w tych momentach gorszych, w tych momentach, w których świętowaliśmy sukcesy i tak naprawdę nie mam je tu kilka miesięcy, a bardzo mi już tego brakuje, także jestem bardzo zadowolony, że mogę dzisiaj być tu z Państwem i jeszcze raz poczuć tą wspaniałą atmosferę, jaka zawsze towarzyszyła nam tutaj na Podpromiu. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Drodzy Państwo, wielkie brawa jeszcze raz za te 16 sezonów dla Łukasza.
Od klubu kibica dla nas mały upominek.
Za każdym razem, gdy jestem tutaj na hali, a powracają miłe wspomnienia, wszystkie te sukcesy, ta atmosfera, którą kibice stwarzali razem z zespołem. No dzisiaj <laughs> troszeczkę inaczej sobie wyobrażałem tą ostatnią zagrywkę, ale emocje i no było naprawdę bardzo ciężko. Jeżeli tylko sam nie będę grał swoich meczy, no to będę starał się tutaj przychodzić i kibicować chłopakom. Spodziewałem się troszeczkę innego wyniku, ale ten Beniaminek to przestaje być już tak naprawdę co sezon. Te zespoły, które wchodzą, nie są to takie zespoły do bicia. Tutaj widać, że ten zespół naprawdę ma ogromny potencjał. Trzech naprawdę fajnych zawodników, którzy gdzieś tam już grali wcześniej w Plus Lidze i później po Europie, także no, nie jest to taki zespół do bicia.